Widzowie w kolejnym odcinku z Bloxburga i dzisiaj będziemy pracować w nowym biznesie, bo postanowiliśmy, że zrobimy update i jak, wid jak widać tutaj no dosyć jest spoko praca. Mm, tutaj kiedyś była budka, trochę pograłem też <laughs> i trochę zrobiłem. I to jest bardzo dobra budka, no bo zrobiłem tyle w zaledwie może trzy godzinki. Jak na tą grę to dużo dosyć. A więc to nie jest żaden odcinek, to jest po prostu takie pokazanie, bo chciałam wam pokazać, że jest nowy update i pokażę wam, jak się to wszystko robi. Więc tutaj tak robimy, patrzymy sobie na jakie są zamówienia. I robimy takiego bur... Najpierw oczywiście bułka. Bułki to od razu zawsze wykładam na cztery miejsca. Takie najwygodniej chyba jest. Potem tutaj jest, jest mięsko wege, tutaj zwykłe. I dwa serki. No to nakładamy dwa serki. Zakładamy. Jak chcemy odesłać, to już tutaj możemy włączyć, ale ja od razu zrobię wszystko. I tutaj też się robi frytki. No, bo do każdego zestawu robi się frytki. Jasne. Mm. E, o, ktoś mi dorabia mięska. To chyba kuzyn. Dobra. <laughs> e, który też jest ze mną dzisiaj. E, Okej. Cebulka, chyba jakoś tak. Yy, Okej, okay, załóżmy, że to tak. Kolejny to dwa wege będą te mięska wege. I pokażę wam ogólnie wszystkie prace, jakie tutaj są. Mm, dwa razy to, pomidyrki. Dwa, ra dwa razy sałata. Wow, wywaliło mnie. I potem tutaj będzie dwa razy cebula. Tutaj będą dwa razy pomidyrki. To wszystko zakrywamy, jak widzicie, nie tą bułką. Często właśnie tak się dzieje, że to nie tą bułkę. I potem to wszystko wysyłamy. Można naraz wszystko, kurde, upchać. I jak widzicie, to tutaj spada sobie. Spada i te zamówienia przechodzą dalej. I ogólnie też frytki trzeba robić różne, różnorodne. Dobra. Mm, tutaj mam odgrzany. O nie, to nie te <laughs> frytki. To chyba te. No właśnie, no i tutaj możemy, tutaj patrzcie, zanurzamy w oleju i w takim sposobem smażymy fryteczki. Potem wyjmujemy je, tutaj wyciągamy je i są jakieś zamówienia, co nie numerki. I tutaj mam trzysta dziesięć, jak w McDonaldzie, dobra, muszę się przyznać. trzysta dziesięć i tutaj są takie paluszki, co nie?
Chcą takie paluszki. No to trzysta dziesięć musimy odnaleźć i takie im wrzucić. Potem kolejne zamówienie. Są krążki cebulowe na trzysta jedenaście, trzysta dwanaście. A więc kładziemy na trzysta dwanaście i trzysta jedenaście. No i jeszcze u góry jeszcze są kolejne krążki cebulowe na trzynaście, dobra? No i co? Lecimy do tej kamery i odgrzewam krążki cebulowe. Okej, będzie to chwilę trwać, bo nie przemyślałam tego. Muszę jedne frytki wyrzucić, no i jeszcze jedne krążki cebulowe <laughs> odgrzewać. I tak, odgrzewać. I tak, ja robię wszystko odgrzane. Nie pytajcie dlaczego. My tutaj wszystko odgrzewamy. A, też. Pełne są. A, no tak. Bo jeszcze te trzeba odgrzać. <laughs> No i tutaj też takie robimy taki szachmat. Też się pieczemy. Okej. Dobra. No i mamy gotowe. <clears throat> Pakiet. Tutaj robimy mięsko, czyli po prostu kładziemy. Tutaj robimy. No i jak się piecze, no to wiecie, trzeba odłożyć je. I tutaj wam czasami piszę full, tutaj, że jest full. Y, tutaj jeszcze jedno mięsko zrobimy. I ogólnie też można donosić yy, rzeczy. Pokażę wam jak. Y, to jest taki krótszy odcinek będzie, bo chciałam wam po prostu pokazać. Tutaj bierzemy towar i możemy dołożyć, żeby było pełne, co nie? Ja ogólnie trzymam się swojej strony, nie będę in-, in-, innym dokładać. Okej. No więc tutaj dołożę. I okej. Dobra. Kolejną pracą, jaką jest w tej grze, w tym nowym update'cie, tutaj to jest właśnie ciachanie. Kuzynka właśnie mi to zagrodziła. Czy mogę? Dobra, zrobię to z drugiej strony. <laughs> Pokażę wam tylko widzowie. A no jak zwykle nie mam towaru. Mhm. Cholera jasna.
Chodź, chodź.
No dobra, dzięki. Dzięki, dzięki, dobra. I tutaj ogólnie bierzemy na przykład taką rzecz i musimy po kropce kropka. I musimy ogólnie to trzymać. No właśnie. I a, przechodzi, powinna przejść, no bo, ale jest pełne, no to. No zróbmy na przykład pomidyrka. Dobra, to wyrzućmy. Nikt tego nie widział. Mhm, tego nikt nie widział. No i ogólnie każde pociechanie daje nam dwie rzeczy, co nie? No i zrobimy tak do pełna, żeby nie było tak, że kurde, ja nie dbam, co nie? O restaurację. <laughs> Ja dbam, ja najlepszy koleś. Dobra, trochę się zacząłem wykupić, ale to już trochę mi zaczyna odbijać, dobra? Jest godzina dwudziesta pierwsza. Może mi odbijać.
Hmm, Okej. I jeszcze jedna cebulka. O kurde, ale to jest skomplikowane. No i mamy pełny towar. I ostatnią chyba pracą. Dobra. Ostatnią, ostatnią pracą jest bycie kasjerem. I tutaj musimy dać kanapkę i to, co oni chcą na niej. Zamykać. Wybieramy krążki M. I sok taki też chciała M. Jeżeli wszystko nadążymy, jeżeli nie wiemy, to jeszcze raz możemy nacisnąć, to nam pokazuje. I ogólnie trzeba też nacisnąć, jakie chce rzeczy i jakiej wielkości. To jest też ważne, bo miałem ten sam problem. No i dobra. Można jeszcze raz, ale my zrobiliśmy to dobrze. Gdyby się tego spodziewał. No i ogólnie to jest bardzo szybko znika, a więc, no jak widzicie w sumie. Hop. Yy, Ja pierdzielę. No i właśnie o to chodzi, bo kiedyś też tak robiłem. Ale teraz to, że robię hop, hop. Taki shake też M K. Proszę bardzo. I tutaj zarabiamy ogólnie. I ogólnie, jeżeli byście nie wiedzieli, dlaczego nie dostajecie tych dolarków od razu jak... Mm, yy, chyba to tak. Jeżeli nie dostajecie, bo to dostajecie te pieniądze od razu, co nie? No trudno. <laughs> To jeszcze jedną osobę obsłużymy. O matko boska, ale ona ma długie zamówienia. Okej, okay, krążki. Krążki L i napój taki L. Jeszcze raz. Yy, to, to. Dytek i okej. Ja! Zrobiliśmy i dostaliśmy pięćset czterdzieści monet. Mm, pięćset czterdzieści dziewięć, dobra. No, jak na razie i tutaj dostajemy niby ten czek, ale i tak od razu dostaliśmy tą hajs, więc nic to nie dostaliśmy. I jeżeli chcecie zamówić, to możecie tutaj podejść i wybrać sobie, co chcecie zamówić. Ja na przykład będę chciał frytki. Frytki chyba są najbardziej O P, tak no dosycałem ci tak pięćdziesiąt procent. I podchodzimy i naciskamy E i pani zadowolona podaje nam ten towar. I możemy się nasycić. I ogólnie każde zjedzenie frytek daje ci sześć procent, razem daje ci jakieś to, nie wiem, z czterdzieści procent na jedzenia, więc dosyć dużo dają te frytki. Znaczy dużo razy musisz nacisnąć, ale razem jak wszystko zjesz, no to już trochę wyjdzie. A więc no No polecam frytki, bo one są dosyć tanie. No bo trzy dolary to jednak bardzo tanio. W tej pracy bardzo łatwo zarobić. No i dosyć są bardzo sycące. Co ty robisz, to ja nie wiem. <laughs> Co ty robisz, to ja nie wiem, ale ja sobie jem. Moje pyszne frytki. Już mam czterdzieści jeden procent i nadal się nie skończyły, więc ogólnie droższe potrawy nie zawsze są lepsze, bo raz jadłem, no i wyszło, że szybciej mi się skończyła. No i mam pięćdziesiąt dwa procent i jeszcze mi się nie skończyły. A więc widzicie, nasyciły mnie do pięćdziesięciu ośmiu procent, a miałam zero. No i też tam trochę schodziło, więc razem mogą dawać gdzieś sześćdziesiąt procent głodów, a więc zamówię jeszcze jedne frytki, żeby mieć pełne. Czemu by nie? Frytki. Tam jeszcze jedne frytki. No więc łapiemy do tej paniusi. Pani wyciąga zza ściany i jemy. Trzy dolarcie to dla mnie mało. I na serio to tak łatwo się zarabia. A więc nie poczujecie nawet tego, że zapłaciliście. Nawet jeżeli dosłownie w-, zarobicie tutaj raz za jedno zaniesienie pięćdziesiąt dolarów, to dosłownie już możecie mieć pełny, pełny głód na jakieś pół godziny. A dosłownie tego nie trzeba mieć tego. To chyba dodaje speeda, jeżeli masz więcej takich rzeczy. Ale dobra. A więc zjedzmy trochę tego. Bloxburger, bo ogólnie, jeżeli nie wiecie, co się stało z tym budynkiem, to on chyba spłonął, czy tam został opuszczony, czy coś takiego. Na pewno spłonął, to wiem. <laughs> No więc dobra. No i dojadamy, no i mamy sto dwa procent, co to było? Ja chcę jeszcze raz to zobaczyć. sto sześć procent przed chwilą miałem. Dobra, ale więc dojedzmy te frytki, no nie chcę ich usuwać. Okej, no i się skończyły. Dobra. A więc teraz możemy iść do domu na chwilę. O Jezus, podatki. Nie pytajcie, co to jest. Zostawiłem budzik na pierwszą w tej grze. Okej, okej. Ja pierdzielę, ile jeszcze będziesz mnie teleportować. Nienawidzę tego, że mnie tyle teleportuje. To jest minus tej gry. A więc zapłaćmy, tak wyglądają podatki. A pierdzielę, ja za chwilę zwariuję. No to jest mój house, gdybyście nie wiedzieli, gdybyście nie oglądali. A w sumie nie wiecie. W sumie nie wiecie, tutaj spoilerek jak wygląda. Ale dalej was nie oprowadzę niestety przez chwilę, bo jeszcze muszę, muszę coś zachować dla siebie, bo możecie teraz wszystkiego się dowiedzieć, co nie?
I tutaj sobie się umyjemy, żeby szybciej chodzić, bo ogólnie tym więcej rzeczy będzie na zielono, z tego co pamiętam, to tym więcej chyba będę szybciej chodzić. Ostatnio to tak działało, że miałam to, że szybciej o wiele chodziłam. Więc chyba to tak działa. Więc dobra, idziemy teraz. Widzicie, jak ja teraz szybko chodzę już? A teraz mm, jeszcze chcę się wyspać, żeby dużo energii zdobyć. Widzicie, szybko to leci. Tutaj macie pasek ogólnie. Gdybyście nie wiedzieli. No i się ładuje. No, chcę mieć tak sto procent wszystkiego. Jeszcze sobie dokupię tych frytek trochę. Może jakieś nuggetsiki kupimy czy coś. Hm. Znaczy mnie, więc mogę sobie pozwolić na takie pierdółki. Teleportujemy się znowu tam. Mam dużo procent, ale to w sumie na odcinek wystarczy. <laughs> A więc dobra, widzowie, to by było chyba tyle już z tego odcinka. Jeżeli chcecie więcej takich odcineczków, też związanych może z Bloxburgiem, to zostawcie łapkę w górę, subika. No i widzicie, jak ja szybko kurde chodzę. Niu, jak zasuwam, ale dobra. A więc widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku. No i co? Cześć!